Jednym z celów Agendy 2030 na rzecz zrównoważonego rozwoju jest cel 12, odpowiedzialna konsumpcja i produkcja jako fundament gospodarki o obiegu zamkniętym. A tylko przypomnę, że wskaźniki cyrkularności w Polsce sięgają 10%, w Europie 12%, co świadczy o tym, że musimy przyspieszyć z działaniami na rzecz zielonej transformacji. Przydałoby się tu wsparcie państwa w jasnej legislacji, w zachętach podatkowych i inwestycyjnych w celu budowania nowych modeli biznesowych. Niewykorzystaną szansą wydają się zielone zamówienia publiczne, które gdyby były obligatoryjne, wsparłyby popyt na usługi i produkty cyrkularne. Kluczowe są ekoprojektowanie, poprawa efektywności produkcji w przedsiębiorstwach, jak i łańcucha wartości, a także rozwój rynku naprawy i ponownego użycia. Wsparcie wymaga też rynek produktów cyrkularnych, chociażby poprzez minimalne obowiązkowe zawartości recyklatów w produktach, jak i zachęty finansowe wspierające innowacyjne działania w tym zakresie. Tak naprawdę kluczowa jest gospodarka o obiegu zamkniętym w całej legislacji jako myśl przewodnia spinająca gospodarkę.